To wyjmuję z sejfu.
Nie ma zero.
Wyjmuję z sejfu, dostaliśmy pocztówkę.
Y, analogowy mail do Tomka.
Tak.
Nie Kamila przyszedł.
O, tu pan zbliży się z tym kamerą.
Pan <laughs> zbliży.
Coś takiego. I to dostaliśmy od pana Witolda ze Szczecina.
Panie Witek, to jest mały, y, mały, wielki krok dla świata, duży dla ludzkości, czy jakieś takie mądre przysłowie kiedyś było.
Odeślemy coś.
Zdrowie, panie Witek.
O taka o. Albo możesz jak pan y, Japa mówić, Witka. Nie oglądałeś nigdy pana Japy?
Oglądałem pana Japy.
No.
Pewnie większość ludzi wiecie, co, kto to był pan Japa?
Ty wiesz, co to pan Japa? No.
Skąd ty...
Podobny nawet do Iziego trochę. Chyba do ciebie.
A ostatnio cię porównali w komentarzach do Waldemara Kasty.
Kto to jest?
Taki hip-hopowiec, raperowiec.
Ten z brodą.
Yy, na M M A, K S W, ten zapowiada.
Ja wiem, on grał w tym filmie Jak zostałem gangsterem.
Tak?
Brodatego takiego, no, takiego killera.
Byłeś kiedyś gangsterem?
Byłem, ale mi się znudziło.
No i właśnie. Cześć wszystkim ze studia z Białegostoku. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil i, i nie Kamil ze, w ogóle ze studia i ze sprint myślnik rowery kropka p l, które już działa i będzie działać, bo się zabezpieczyliśmy na tysiąc sposobów, w ogóle szczęściu, nieszczęściu, ale to e, dłuższy temat.
I ja, nie Kamil.
Słuchajcie, dzisiaj będziemy omawiali temat kasków. Przede wszystkim, jak odpowiednio dobrać kask rowerowy.
Na głowę nałożyć.
Na głowę nałożyć, nie, ale też niekoniecznie, bo fajnie jest, jak ktoś ma duży wybór kasków. U nas mamy na stanie, ile mamy na stanie teraz kasków? Już kilkaset mamy.
Dużo. Ja myślę, że z, ty z tysiąc.
To dużo.
To dużo jest kask.
To, to dużo kasków. E, słuchajcie, przy, przede wszystkim można oczywiście kask sobie przymierzyć, jeżeli mamy możliwość pójścia do sklepu stacjonarnego, ale można również zmierzyć obwód głowy.
Ten za mały.
Tu, bo to się mierzy o tak i bez różnicy, czy to jest kask motocyklowy, tak trochę pod skosem, czy to jest kask motocyklowy, czy rowerowy, mierzy się je w miarę podobnie. Zakresy i kąty regulacji kasków. W każdym kasku weź pokręć, pokaż, jakie są pokrętło z tyłu.
To jest jeszcze takie stare pokrętło.
No ale jakby zakres regulacji kasków jest na tyle duży, że w wielkim skrócie możemy rozróżnić trzy rodzaje głów.
Starszego typu.
S-kę, czyli głowę po prostu małą, M-kę, czyli głowę średnią, L-kę, czyli dużą głowę.
Ta, M-kę, L-kę i czasami X L-ki się zdarza.
Ja jestem niski, ja mam dużą głowę, łeb jak sklep. I X L-kę to już czołgiści.
Tak.
Tak.
Yy, tak, aczkolwiek w tych tańszych kaskach tych, tu jest rozmiar S na M i M na L.
Tak, bo są bardziej uniwersalne, bo,
Nie ma takiej normalnej rozmiarówki tak naprawdę. On ma, ten akurat ma zakres pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt osiem.
bo tak jest. To duży zakres.
Duży. To siedem centymetrów jest.
Duży. Słuchajcie, generalnie czym się różni kask? My bazujemy z racji też, też marek, które sprzedajemy, bazujemy na kaskach Bontragera i na kaskach Specialized. Oni mają ten, ten, ten dalej crash replacement?
Bontrager chyba ma tak.
Spec też ma. Generalnie ten crash replacement działa w taki sposób, że jeżeli będziemy mieli wypadek i rozwalimy sobie kask, bo lepiej rozwalić kask niż głowę,
No. No, bo głowa jest jedna.
tak, a kasków jest dużo, to w, chyba w ciągu tam roku możemy kupić drugi kask za połowę ceny?
Tak.
Coś takiego. I to mają jedni i drudzy.
Czy generalnie firma i tak zawsze pójdzie na rękę, tak? Bo w jej kasku jechałeś, coś się stało i pomógł ci, nie? Tam nikt nie będzie robił żadnych problemów.
Tak jest. Słuchajcie, generalnie zasada działania z kaskami jest bardzo prosta. Kask się przydaje tak raz w życiu, średnio, i lepiej go wtedy mieć, bo jak nie rozwalimy kasku, to rozwalimy sobie głowę. O, w ogóle, weź!
To weź, ja chory jestem. Ale tego na koniec możesz, czy teraz?
Chodź, pan, felcik. Nie, teraz, bo to jest ważny materiał, aby ludzie wiedzieli, dlaczego warto oglądać. To jest najwyższy model wówczas Prevaila kasku. Kask, który, tak, kask, który nie wygląda, że jest jakoś super zniszczony, ale jak się przyjrzymy, widzisz tutaj, patrz pan, oto, oto wszystko, co tutaj popękało i te żyłki, które tutaj powychodziły, to tak by popękała głowa i czaszka, czyli chyba dość mocno.
Prevail jedynka.
To jest mój kask, ja kiedyś miałem wypadek, walnąłem głową w tira, to dłuższa historia.
I co, da się tira przestawić? Da się.
Eee, ale no, głowa już by się nie odbudowała po tym, no bo nie, dość taki mocniejszy dzwonek był, ale dzięki temu kaskowi do pieca eee, możemy teraz rozmawiać i to jak zazwyczaj jest śmiesznie, to to jest temat dość poważny, bo tak by głowa pękła i tak słabo byłoby, co? Miałeś kiedyś jakiegoś większego dzwana?
No. Tak, bez kasku byłem.
I co?
Zęba wybiłem kawałek.
<laughs> A czemu byłeś bez kasku?
Bo gorąco, bo nie nałożyłem.
A teraz nakładasz, jak jest gorąco?
Ta.
I właśnie. Człowiek nim starszy, tym
Starszy.
dokładnie. Słuchajcie, mm, to jest podstawowa rzecz. I teraz nie mówimy wcale, że kaski Bontragera czy Speca są najlepsze na świecie, no bo to jest, jest dużo innych marek, które również produkują. Jedno, co jest pewne, to to, że są to naprawdę świetne kaski. Ale czym się różni kask markowy kupowany w sklepie rowerowym od kasku kupowanym w
W sklepie na L?
W sklepie na L na przykład. O, oni mają promocję wiosenne, tam kaski wjeżdżają. Tak jest, słuchajcie, przede wszystkim jest coś takiego, co się nazywa technologia InMold. Co to jest technologia InMold w kasku?
Ojej.
Oj, ojej.
Pod ciśnieniem jest ten styropian wtryskiwany w skorupę, a kiedyś było tak, że ta skorupa, ten, ten, ta obudowa, jak to nazwać, górna warstwa była nakładana na styropian i to była taka taśma zrobiona dookoła.
Była nakładana na styropian. Tak jest, która trzymała w wielkim skrócie.
Tak, i to były takie szpary, to odstawało, więc on nie był tak sztywny, nie pochłaniał.
I wówczas kask działał trochę jak garnek. Ochroni, ale przeniesie prawie całe uderzenie, siłę uderzenia na głowę. Kaski wykonywane w technologii InMold są zrobione w taki sposób, to co kolega wspomniał, że jest troszeczkę odwrotnie. W kolorową skorupę jest wtryskiwany pod ciśnieniem styropian. Dzięki temu to jest jakby jedną całością i przy uderzeniu, jeżeli mamy sobie kask, ciach, i przy uderzeniu ta siła się rozchodzi po całym kasku. Nie mamy czegoś takiego, że my to dostajemy w, w głowę i tyle. Drugą rzeczą, która została wprowadzona jakiś czas temu, są te takie różne żółte kolory.
U mnie nie ma.
No w tym modelu nie ma, ale masz tam gdzieś tam. I teraz uwaga, co to jest? Ten żółty kolor, to takie żółte wkładki, one są stosowane nie tylko w kaskach rowerowych, ale w motocyklowych, kładowych, chyba we wszystkich kaskach. Jest to zewnętrzna firma, jest to patent, technologia o nazwie mips. Co ona daje? Jak, jak mamy sobie tutaj to, wkładamy w to głowę i teraz jak idzie uderzenie, to uwaga, głowa zostaje dzięki tej żółtej wkładce w tym samym miejscu, a siła uderzenia przechodzi i ten kask się przesuwa, ta skorupa zostaje w tym samym miejscu. Dzięki czemu my z głową nie lecimy do tyłu przy uderzeniu, tylko głowa zostaje w tym jednym miejscu, a cały kask się przesuwa i ta siła uderzenia rozchodzi się po kasku, a nie po naszej głowie. I to jest patent, który się sprawdza, bo wszyscy to wprowadzili, ale jak widzimy na obrazku, jeszcze nie widzimy, z tyłu, jest pewna firma na literkę B, Bontrager, która wprowadziła technologię.
Te wavecel nie leży wam.
Tak jest, proszę pokazać i omówić.
Czy co to jest taka... Ja odepnę to. Pokażę. No. Coś takiego.
Takie plastry miodu trochę.
Takie plastry miodu jakby i to, to niby pochłania energię, aczkolwiek yy, jest to dosyć ciężki system. Weź go do ręki sobie zobacz.
No, on waży więcej, ale słuchajcie, e, Bontrager do kilku lat wstecz stosował technologię mips, tak jak stosowali wszyscy.
No.
E,
Ma w tym.
jest?
Jest, ale tu jest ten taki cienki mips, bo tych mipsów było parę, parę rodzajów tak naprawdę.
Tak jest. No ale mips to ogólnie jedna zasada działania. Ale wprowadzili w Bontragerze, czyli w Treku, technologię wavecel i oni się chwalą, że ile to jest razy bezpieczniejsze?
Co ja raz czytałem, nie pamiętam, ale...
Tam dwadzieścia siedem razy chyba bezpieczniejsze, tylko zbadanie tego bezpieczeństwa to jest rzecz taka dość śliska, no bo No bo uderzenie uderzenia, uderzeniu nie jest równe, aczkolwiek, aczkolwiek da się to jakoś zbadać.
Tak, ale generalnie... To oni tam na manekinie pewnie badają. Chociaż mogliby na ludziach to przebadać tak naprawdę.
No może ty na ochotnika byś poszedł. Zadzwoń do pana Johna Burkę.
Więc co do pana Toronenburka bym zadzwonił, że no może to jest fajne, ale kask jest dosyć ciężki.
No. No, ma swoje plusy i minusy.
I minus jest taki moim zdaniem, nie musicie się z tym zgadzać, że jak wyjdziecie do lasu, to jak tu się piachu nasypie, kurzu, owadów, no to ja nie wiem, czym to wyczyścić tak naprawdę.
No. No. Wodą.
No to szczoteczką trzeba będzie tiku tiku.
Albo wodą tiku tiku.
Można, no, ale generalnie
No jest to technologia, która troszeczkę więcej waży, ale niby jest dużo bezpieczniejsza niżeli każda inna.
tak, bo to jest ich technologia, na ich patencie tak naprawdę.
Tak jest i tylko oni to mają. A trzecia technologia, która jest, ma to akurat firma Specialized, to jest o ten mały komputerek, nazywa się to N G.
Angi.
Czyta się N G, a bo my w Polsce Angie, tak.
Angi. Angie.
I teraz uwaga, bo to jest bardzo fajna technologia, od razu uprzedzam pytania. Ten komputerek możecie dokupić sobie oddzielnie i zamontować do każdego kasku, jaki tylko jest. Nie musi to być kask firmy Specialized.
Aczkolwiek każdy spec jest przygotowany pod to.
Tak. W wyższych modelach te Angi występuje. Co to jest? A uwaga, jest to taka technologia, która ma w środku jakiś taki sprytny komputerek, który przy jakimś mocniejszym uderzeniu, a następnie bez ruchu, wysyła es em es a pod wskazany numer wcześniej zaprogramowany w aplikacji.
Tak, to trzeba aplikację trzeba ściągnąć, sparować z komórką, tak, i ta komór...
Tak. I, wys- i wysyła.
Ale już wiem, że niektórzy jak porują i żona może namierzyć męża, tak? Gdzieś jedzie, na przykład w Supraślu browary pije. Bo się... Tak, bo się nie rusza, tak? Hmm? To jest też takie dobre, powiem ci.
Ty jesteś niesamowity.
Ale to tak, to tak działa, no.
Naprawdę. No ale w wielkim skrócie, masz wypadek, jest jakieś mocniejsze uderzenie, leżysz, to wysyła es em es, dzień dobry, miałem wypadek i twoje współrzędne es em es, jakaś pineska przychodzi, że leży tu i tu. Słuchajcie, szczerze, to może uratować życie, nawet niech uratuje życie kilku osobom na kilka tysięcy sprzedanych tych systemów, to warto, to, to życie jest bezcenne i jakby tak, sam ten systemik ile kosztuje?
On też ma mipsa, ale innego.
dwieście złotych?
dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje ten system Angi.
No coś takiego, ale jest dostępny w wyższych modelach kaska. No i słuchajcie, i teraz zrobimy sobie małe porównanie. Nie da się porównać kasków Bontragera do kasków Specialized jeden do jednego. A to dlaczego? Otóż każdy kosztuje zupełnie inaczej i będziemy brali najtańsze modele z każdej półki, przy czym każdy też ma inne technologie, przez co wynik jest taki pobieżny, informacyjny, jako ciekawostka, zagwozdka, tudzież zapytajnik. No i dobra, to co, będziemy porównywać?
No to daj ten mój podstawowy kask Bontragera, jest to model Solstice.
Panie kolego, czy waga jest y, on?
Waga jest odpalona, pan kamerzysta musi tu podejść. To jest kask za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Oni podają, że ten kask waży dwieście sześćdziesiąt pięć gramów.
No.
I już prawda, nieprawda.
Ile waży?
dwieście siedemdziesiąt cztery. Ale to jest kask za niecałe dwieście złotych, więc już to jest kask firmowy.
No właśnie, bo to pewnie jakiś najmniejszy rozmiar.
Lepszy taki niż z sklepu na L, na B, czy jakieś inne.
Tak jest, uwaga. Ja mam najtańszy kask z firmy Specialized. Jest to model Align, ale dwójka. A dwójka...
Align czy Align? Align niech będzie.
Gdzie mieszkasz?
Na Podlasiu.
No właśnie, żartuję. Eee, dwójka ma już ten system mips, przez co jest droższy i wychodzi w tej chwili tak, że mm, najtańszy kask kosztuje dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tu mam akurat X L-eczkę. Pokazu-, mówią, że waży trzysta osiemdziesiąt gram, ale to jest X L-ka, pewnie będzie ważyła.
trzysta siedemdziesiąt siedem.
No to dobrze jak dla X L-ki.
To dobrze waży i to z mipsem.
Tak jest.
Tak naprawdę. I bez daszka, bo one wcześniej były z daszkiem te modele.
Z mi... Tak. Jeszcze warto wspomnieć, że w specach macie coś takiego, co się nazywa Trifix. Jest to taki bardzo mały plasticzek, ale ten plasticzek jest super, ponieważ bez tych plasticzków, jak zakładamy kask, to może nam, paski nam mogą trzeć o ucho i jest to niefajne. A to jest taki mały rozdzielacz.
Nie ma regulacji po prostu tutaj pod uchem.
No, jest taki mały rozdzielacz, który powoduje, że nam nie, paski nie trą o ucho. To jest fajne.
Wiesz co, ja tu mam taki kolejny kask. O.
I oczywiście jest peł-, pełna regulacja. U nas na stronie widzicie zakresy, więc nie będziemy omawiać, który kask ma jaki zakres, bo to widać na każdym produkcie.
Mm. O, i to jest jakby ten kask, teraz ja pokażę, to będzie następca tego, co miałem wcześniej. To jest też Solstice, ale z mipsem.
Tak jest.
Jest daszek, tak jak w tamtym, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ile kosztuje? Czyli no, no, no.
Tak, jest też pokrętło, jest zapinka magnetyczna.
O, fajne.
O, zdania są podzielone, czy fajne. Jest regulowana potylica w trzech zakresach.
No.
Dosyć mały ten zakres jest i zważymy go, dobra?
No.
Podają, że i to jest M na L rozmiar, czyli podają trzysta czterdzieści pięć gramów wa-, ważę.
No.
Kyrie eleison. trzysta dziewięćdziesiąt siedem.
Kyrie eleison.
Nawet jak kolor odliczę, to
Jasny gwint. Słuchajcie, a to jest hit sprzedażowy absolutnie od kilku lat. Jest to model Chamonix i jest to model Chamonix z mipsem, czyli to samo z tą wkładką. Jest on oczywiście już gotowy pod system N G, ale dlaczego jest on hitem? Ano dlatego, że występuje tak naprawdę w dwóch rozmiarach, jest bardzo uniwersalny. Tutaj mam M na L i jest jeszcze S na M, czyli to jest taki trochę większy, ale odpowiednik tamtego.
S na M.
I dlaczego on jest hitem w sprzedaży? Raz, że świetnie leży, dwa, że wygląda bardzo fajnie, nie wszyscy jeżdżą z daszkiem, on się łatwo, on się ładnie wypina, bez daszka wygląda dużo fajniej, taki trochę sportowy, agresywny.
Bez daszka on lepiej wygląda, ten kask tak naprawdę. Na drogi kask wygląda taki za pięćset ileś złotych, on tak wygląda.
No kupujemy kask za, za trzysta, a wygląda jak za pięćset.
Gdzie on polazł?
Ale uwaga, co jest jego największą zaletą? Otóż waga. Ta, twój ile ważył w tej cenie? E, <laughs> dobra.
czterysta siedemdziesiąt.
E, ten kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć złotych więcej, bo kosztuje trzysta dwadzieścia dziewięć, ważymy z daszkiem.
Dramat. Ale z daszkiem go zważ. No kładź, ja włączę wagę.
dwieście osiemdziesiąt osiem gramów.
No właśnie, sto gram mniej na głowie, czyli jedna trzecia wagi mniej. I dlatego to jest kask, który się najlepiej sprzedaje.
Sporo, czyli to jest jeden kotlet.
Ile my ich sprzedaliśmy w tamtym roku?
Dużo.
Sprzedaliśmy ich, bo czasami też nie wierzycie w nasze liczby, ale na bank ponad dwieście.
Dużo sprzedaliśmy tych kasków, to jest chyba najlepiej leżący kask tak naprawdę.
Tak, i najlżejszy to jest naprawdę... Skipciu, przestań.
Co ja mam dalej?
Jest Siad, usiądź.
Mam ten... O Jezu. Mam kask następny.
O Jezu.
Stravos z systemem wavecel Bontragera. To jest opatentowana taka rewolucja miała być w tych kaskach. Nie wiem, czy to się sprawdziło, czy pan John Burke coś tam, coś...
Poczekaj, słychać piski skipera? Chodź, skiper, chodź. Chodź szybko. Chodź szybko. No chodź, cześć mordek. Mm, mm.
Myślisz, że się nie tarzał w kupie nigdzie i tego ten?
Zobacz, jaki on wyczesany jest. Ty, nie wiem, co ty tam robisz w wolnym czasie, ale w kupie mój pies się nie tarza.
Super.
Dobra, Matek, zabieraj.
Dobra, mam kolejny kask, jest to ze stajni Bontragera. Jest to Stravos.
Bontrager.
Starvos.
Starvos. O, jak Star Trek.
Starvos. Star Trek prawie.
I, y, look, father, I'm your tatinek.
To jest X L-ka z Wavecellem. Oczywiście z tyłu jest pokrętło do regulacji. Mamy pokrętło na potylicy, ale bardzo mały zakres, bo tylko trzy, trzy takie dziurki mamy tak naprawdę.
Ile kosztuje?
Kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i ja go zważę wam. O, nie chcę wiedzieć. Podają, że on waży trzysta osiemdziesiąt pięć gramów. trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Mało się pomylili.
No. I uwaga, bo tu jest konkurent. E, model Echelon, Echelon dwa. E, też oczywiście z mipsem. Generalnie nim kupujemy kask droższy, tym on będzie przede wszystkim lepiej wentylowany i będzie miał systemy, które lepiej chronią.
I lżejszy będzie.
I będzie lżejszy, ale jak mam być szczery, czy ten kask będzie lżejszy od Chamonix? To mi się nie wydaje do końca.
A Chamonix ile pamiętasz? Tak.
A ty pamiętasz?
Nie. No to kładź. dwieście osiemdziesiąt osiem.
Właśnie tyle pamiętałem.
Z daszkiem.
Z daszkiem!
trzysta trzynaście. Bez daszka.
No właśnie. Bez daszka, no właśnie. Ale on ma więcej otworów, jest lepiej wentylowany, czyli mamy troszeczkę ciężej, ale w głowie, w głowę niby lepiej.
Dobra, ja teraz mam... Ba- to jest bardzo fajny kask.
O, już wchodzimy w kaski takie, to już takie, że jak przyjeżdżasz w takim kasku, to jest szacun na dzielanie.
Takie kaski. Jest kask proturowy już powiedzmy, premium.
Jest?
No to taka gruba puła. A, odnośnie jeszcze do jednego filmiku.
Że rowery są drogie, to trzeba napisać do pana Treka, Speca, Gianta, Cannondale'a i wielu innych, tak, marek, że rowery są za drogie.
John Burke, Mike Sinyard, bracia Dorel. No.
A nie wina sklepów czy sprzedawców, że rowery są za drogie, bo to nie my.
Ty, a ty już dostałeś jednego maila analogowego i myślisz, że ludzie będą pisać do U S and A?
Nie wiem, niech coś zrobią i, i tak.
Ale to fabryki podnoszą ceny części i transport podrożał, to przez to to wynika.
No ale to, to, to nie nasza wina, no oni podnoszą i co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no.
Prawda.
Słuchajcie, to jest bardzo fajny kask. Velocis.
Velocis. Już nawet brzmi tak.
No jak zwał, tak zwał.
A on ma nawet napisane coś Brain.
Gdzie ma Braina?
No o tu. Na metce.
Boa.
Na metce.
No bo to z Mipsem.
Brain Protection System ze Szwecji.
Bo to z Mipsem.
I co, że ze Szwecji?
E, tak, bo to szwedzki patent jest ten.
I cóż ze, ze Szwecji?
Nie wiem.
A powiedz, szedł Sasza suchą szosą.
E, weź. Mamy mipsa, ale to jest taki cieńszy mips, taka jakby folijka. Cieńszy jest od tamtych tych żółtych mipsów.
Tak.
Jedna rzecz jest fajna w tym kasku.
No, bo.
To jest pokrętło boa, tak jak w butach. I to jest kozacki patent.
No, to jest.
Generalnie kask jest bardzo fajny. Ja użytkuję ten poprzedni model tego kasku.
Stary.
Ale w ładnym kolorze, Miami Green.
Jest.
Kozacki jest. Dobrze na głowie leży i powiem Wam, że oni podają wagę mm, dla M-ki dwieście sześćdziesiąt sześć gramów. Ja go zważę.
Ale to już jest fajny kask. On nawet wygląda tak fajnie.
To naprawdę jest w Protourze osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ile kosztuje? No.
I na Protourze wszyscy w większości, cały Trek Segafredo jeździ w tych kaskach. dwieście dziewięćdziesiąt cztery. To jest...
Czyli więcej niż Chamonix.
No...
No ale lepiej wentylowany. Uwaga teraz. Tu już wchodzimy w kask bardzo popularny, bo to już od tego idzie tylko tak naprawdę jeden model wyżej. Model Propero dwa. Uwaga, Propero dwa kosztuje sześć... Propero trzy!
To trójka już jest.
O Jezu! Ten świat szybko biegnie.
To jest też bardzo kozacki kask.
Propero trzy ma regulację przede wszystkim potylicy. Trz, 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 trz. Posiada e, system Hairport, to dla kobiet jest, że jak sobie o tutaj można włożyć, to sobie włosy można.
A mężczyźni też mogą.
Kucyk.
Jak ktoś ma długie włosy na przykład, też se może kucyk, nie?
Tak, mogą, mogą. E, przyłożyć sobie tutaj kucyk, bo to jest bardzo elastyczne. Ma oczywiście mipsa, ma bardzo dużo otworów wentylacyjnych. Dla speca charakterystyczne jest ta podp-, o, jak u Michaela Knighta kiedyś.
A to jest kozackie, ten otwór wentylacyjny na czoło.
Ta, ale uwaga, i w cenie sześćset czterdzieści dziewięć złotych mamy już w zestawie ten system angi. Czyli tak naprawdę sześćset czterdzieści dziewięć minus dwieście pięćdziesiąt, czyli ten kask kosztuje czterysta z kawałkiem, bo to kosztuje te dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli ten system.
No.
No i w specu względem Treka mamy bardzo fajne pokrętło, bo one się prawie nigdy nie psują i działają bardzo fajnie.
Dokładnie. Nie chciałem tego mówić, ale tak jest, no niestety.
No. No.
Tamty, oni poprawili te pokrętła.
Pokrętło speca jest fajniejsze niż Treku, ale te boa jest też super, że hej. Uwaga, to jest L K, Large. Będzie trochę ważył. No bo ma i to, i to, i tamto, i siamto.
Kładzie. Ile podają tam?
trzysta trzydzieści pięć gramów.
Z tym komputerkiem.
Z komputerkiem.
No właśnie.
I powiedzmy, mam chyba najdroższy kask w ofercie Bontragera.
No.
To jest X X X.
A co, co jest jeszcze X X X tak na świecie, jak sobie pomyślisz?
Batony mogą być, Prince Polo X X L jest.
No i co jeszcze?
Filmy chyba były X X X. No, generalnie tak.
Były firmy niemieckie.
Mamy pokrętło boa.
Ruf Miesian.
Yy, mamy tego Wavecella tutaj. No dla mnie to jest łomowaty kask, ale jak komu tam leży na głowie, to jest najważniejsze. Mam M-kę i ten kask kosztuje tysiąc sto złotych.
No i ma tą technologię wavecel, czyli tą fajną.
Ma, ma tą fajną... Dobra, ważymy, co?
Proszę bardzo.
Podają trzysta pięćdziesiąt dwa. trzysta sześćdziesiąt. Ale generalnie tak, możesz wyjąć tamten kask, który jest chyba najlepszym kaskiem, moim zdaniem.
Uwaga. Według mnie absolutnie najlepszy kask na świecie. Przede wszystkim świetnie leży. Po drugie ma mipsa. Po trzecie ma coś, co się nazywa Cooler Heads Prevail, czyli ten system, ta cała struktura, która tak wygląda. Po, po któreś tam już ma dwadzieścia metrów oplotu żyłki karbonowej w sobie, kewlarowej.
Ma kewla-, kewlarowej w środku.
Tak, to po to, żeby on był jeszcze sztywniejszy.
A, ma jeszcze jedną ważną rzecz, czego nikt nie wie tak naprawdę.
Ma cały ten hairport, ma mipsa, ale taką tą wersję bardzo minimalistyczną, tą taką bardzo, bardzo malutką.
Tak, żeby zbić z wagi.
Ma system, ma system N G. I co jeszcze ma?
I ma jedną rzecz, że jak nałożycie ten kask, to paski nie wychodzą spod kasku, a z kasku. Nie dotykają tutaj do twarzy, nie chłoną wilgoci.
Tak jest, oto. Można okulary normalnie włożyć, nic tam sobie nie trzyma, oczywiście regulowaną potylicę i ma wymienialne wkładki całkowicie. Słuchajcie, naprawdę jeden z najfajniejszych kasków, jaki tylko jest możliwe.
A mamy go w promocji chyba teraz.
Tak, on kosztuje normalnie tysiąc czterysta, u nas teraz tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
I to Elka, co?
No, ja niestety jestem niski, w kasku wyglądam jak w garnku, ale plus tego kasku jest taki, że on jest po prostu wygodny. Jest tak świetnie wygodny, że to jest głowa mała.
Tak.
Nakładasz, czujesz, że coś tam masz, ale, ale nie to, że on przykuwa, przykuwa twoją uwagę.
Ale zapominasz o nim tak naprawdę.
E,
Chcesz go zważyć?
proszę. Maszyna komory losującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady.
Włączone, kładzie. No i powiem Wam, on waży dwieście pięćdziesiąt dziewięć gramów w rozmiarze L z systemem N G, z tym czujnikiem.
L. Tak jest. To jest naprawdę, słuchajcie, bezapelacyjnie najfajniejszy, najlepszy kask. Trochę kosztuje, ale ich też sprzedajemy sporo, bo to jest jakby nasze bezpieczeństwo.
Możemy żałować na różne rzeczy, ale mówię to z własnego doświadczenia. Na zdrowie to my nie żałujmy, bo jak zdrowia nie ma, to nie będzie niczego, jak to mówił pewien znany białostoczanin, nie będzie niczego.
No na kasku bym... No i nic nie ma. Na kasku bym nie oszczędzał i czasami ludzie się pytają, skąd jest ta różnica, ten kask kosztuje tysiąc trzysta, a przykładowo taki podstawowy kosztuje tam trzysta dwadzieścia dziewięć, tak?
Tak.
Bo jest inna waga, jest inna wentylacja, tak?
No.
I inaczej to na głowie leży.
No nie, no ty, tysiąc systemów dopasowań, T N G to jest Trifixy, Srixy i inne Benelixy.
Nie da się tego, nie da się tego tak naprawdę porównać. Beneluxy może.
No. Słuchajcie, to tyle. Pamiętajcie, zdrowie jest tylko jedno, trzeba o nie dbać jak o nic. To jest ważny temat.
Taka o, ze Szczecina.
O, mail analogowy pokazany.
Mail analogowy.
No my maile pokazujemy w Białymstoku.
I co, da się? Da się analogiem wysłać? Da się.
No, no, można. I miło było. Ucieszyłeś się?
Pewnie wszyscy się, bo tu dla wszystkich są pozdrowienia, dla całej ekipy od pana Witolda ze Szczecina.
Tak. No właśnie. No właśnie. Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć. Eee, pamiętajcie o lajkach, dzwonkach, subskrypcjach. Pamiętajcie, aby...
To nie ta.
Przepraszam. Eee, pamiętajcie o dzwonkach, lajkach, subskrypcjach. Widzimy się następnym razem i...
Następną razą.
Następnym razem widzimy się. Trzymajcie się, do zobaczenia, piąteczka.